Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam trochę opowiedzieć o karmówce. Zacznę od najbardziej popularnej karmówki, według mnie najlepsza karmówka, jaka występuje do karmienia naszych pupilków typu modliszki, ptaszniki, gady, płazy, więc karaczan turecki. Po łacińska nazwa Periplaneta lateralis. Periplaneta lateralis, tak. Pierwotnie one występowały w ogóle na Bliskim Wschodzie. I po prostu w latach 70., 80. zaczęły gościć na inne rejony. Obecnie chyba zajmują wszystkie teraz kontynenty, oczywiście poza Antarktydą. Kolejną ciekawostką tego nietuzinkowego stworzonka są to, że one nie spinają się po powierzchniach płaskich. Dlatego też są kolejna ich bardzo duża, fajna cecha przy hodowaniu właśnie karaczanów tureckich jako karmówki. Trzecią właściwie fajną cechą tych karaczanów jest to, że są odporne. One dużo nie potrzebują, mają niskie wymagania, jeśli chodzi o hodowanie ich. Wystarczy potrzeba, wystarczająco, nie potrzeba podłoża. Są różne metody hodowania, ale ogólnie wytłoczki od jajeczek, duży pojemniczek dobrze wentylowany, nie, z tym. Może być wysypane dno płatkami owsianymi, bardzo się fajnie to sprawdza. Może być, dodatkowo można pokarmić je, ja karmię osobiście swoje karaczany tureckie hydrożelem, warzywami, owocami, żeby zapewnić im jak najwyższe wartości odżywcze, plus płatki od ryb, ale to takie po prostu ja tak stosuję. Inni mają każde swoje metody własne hodowania. Ciekawostką jest to, że proces rozwoju Wam pokażę karaczanów tureckich. I zaczynamy od wylęgu. Karaczan turecki wylęg to jest o, taki maluszek. To jest wylęg karaczana tureckiego. Maluszek, więc można takim wylęgiem karmić naprawdę małe dzieci, typu skakuny, no ogólnie małe gatunki Cyriocosmusy, elegansy w młodym stadium. Po prostu widzicie, karmówka bardzo małej rozmiarów, dzięki czemu można karmić naprawdę szereg małych stworzonek. Potem jest stadium takie mniejsze sztuka, karaczan, który już jest taki wygląda mniej więcej, troszkę urośnięty, już też można oczywiście karmić. Potem jest średni. I to jest średni karaczan turecki. Jak widzicie, wygląda taki pomarańczowy gagatek. Potem są już imago, więc dorosłe przedstawicieli. Tu mamy samicę dorosłą, a tu mamy dorosłego samca. Jest widoczny bardzo dosyć duży dymorfizm płciowy. Samce są właśnie takie bardziej szczuplejsze, posiadają skrzydełka, a samice nie posiadają skrzydełek, mają takie niby skrzydełka tutaj zachowane. I one rozmnażają się przez, są jajożyworodne, więc one tworzą sobie ooteki. I taka ooteka, więc wychodzi takie jajeczko z dupeczki i ona z nim parę dni chodzi, aż tak zwanie wietrzeje tą ooteka. Potem zostawia ją w wilgotnym miejscu i wtedy z jednej ooteki wychodzi od 10 do 30 młodych.
Dodatkowo pod ooteka, żeby wyszło młodych, jest to czas od 30 dni do nawet 150 dni, zależy od warunków hodowlanych, więc od temperatury, wilgotności i innych czynników rozwoju tych karaczanów. To także dodatkowo są to też tania karmówka, to też nie można powiedzieć, że to jest drogie, to jest bardzo tania, prosta w hodowli karmówka, dużo nie potrzebuje do szczęścia. Tylko trzeba pamiętać, że ich największą wadą jest to, że one bardzo są szybkie i bardzo chętnie uciekają. I się często mówią wielu hodowców, że one się po prostu po mieszkaniu panoszą, że po prostu są synantropijne, więc w mieszkaniu mogą sobie z powodzeniem przeżywać, choć tak szczerze powiedziawszy, można tego uniknąć w pewnych stopniu. Są metody, na przykład używanie panko, czy na przykład ogólnie, taka jest moja po prostu teoria, bo chciałem po prostu poruszyć taki pewien temat, ale może to jest taka po prostu moja osobista teoria po prostu. One są wrażliwe na chemię spożywczą, więc dacie skórkę od jabłka, no to i ta skórka od jabłka ma na sobie chemię, karacza nie ma co jeść i wtedy zeżre i pada wszystko. Dlatego obieram zawsze owoce i warzywa. Karaczan turecki żyje do 12 miesięcy, jak dobrze pamiętam, także może maksymalnie żyć karaczan turecki rok. Także karaczan turecki, bardzo fajna karmóweczka. Osobiście się zaopatruję teraz obecnie w karmówkę, jeśli chodzi o karaczany tureckie, w takim bardzo fajnym sklepie online zdroweowad.pl. Także polecam ten sklep, bo ma dobre ceny i wysyła za granicę. To jest dla mnie też dosyć duża cecha, która mnie zawsze cieszy. I też no, są najlepszą karmówką. Tutaj po prostu nie można nic powiedzieć innego, po prostu to jest dobra karmówka. Czy może służyć, może nawet być w pewnym stopniu służyć jako pet te karaczany tureckie, bo powiedzmy sobie szczerze, brzydkie nie są. No oczywiście można powiedzieć, że niektórzy powiedzą, że brzydki karaczan, ale według mnie mają swój urok, bo jakby nie patrzeć, o, widzicie, jakie szybkie są? Mają te pomarańcz, mają czerń, czerwień wręcz troszeczkę, bardzo są ładne. Dobra, to byłoby na tyle. W następnym filmie powiem o innej karmówce. Teraz będzie takie z 3-4 filmiki będę robił o karmówce.